Polecam serdecznie Tour de Konstytucja. Imprezę ogólnopolską, adresowaną do każdego. Każdy z nas powinien poznać nasze podstawowe prawo. Każdy powinien je rozumieć i stosować. I zwracać uwagę, gdy ta umowa społeczna nie jest dotrzymywana. Tylko my wszyscy możemy decydować o naszym najwyższym prawie. Tak uchwaliliśmy konstytucję. Warto pamiętać przy Tour de Konstytucja, że mieliśmy taki projekt polskiej konstytucji, który znają w Europie pan Timmermans, pan prezydent Gauck, bo to jest zabytek. To jest z 3 maja 1831 roku projekt konstytucji dla Europy. Czas, abyśmy w szkołach pomiędzy sobą posługiwali się tym, co wymyślili nasi przodkowie, bo Europa zdumiewa się, że Wojciech Bogumił Jastrzębowski, jeden spośród żołnierzy spod Olszynki Grochowskiej, wymyślił konstytucję dla Europy, która dzisiaj zrealizowała się w Unii Europejskiej. Warto poświęcić czas i przyjrzeć się, jak bus Tour de Konstytucja będzie nam konstytucję przybliżał. Konstytucja to nasze najważniejsze prawo. Do zobaczenia.